No witam. Właśnie przyniosłam ze swojego ogródka warzywnego kapustę. Ona jest już obrana z tych liści, jest już wstępnie umyta i teraz chciałam ją zważyć, ile ona waży. No i proszę, taka kapustka waży kilo 50, prawie 7. Także dosyć spora kapustka, wyhodowana od nasionka, ekologicznie, bez żadnych oprysków chemicznych, bez żadnych nawozów chemicznych, tylko i wyłącznie same naturalne składniki. Moja mikstura, którą robię i pokazuję na kanale, jak ją robię. No i dobrze przygotowana gleba, którą też omawiam, jak przygotowuję na jesień. Także zapraszam na mój kanał, jeżeli chcecie widzieć, jak można wyhodować tak piękną kapustę ekologicznie. Zapraszam.